Kurwa. <laughs> Too fast, sorry. <laughs> I like <laughs> kick this ball. Sorry. <laughs> One more time. Zbliża się Euro dwa tysiące osiem. Z tej okazji specjalnie dla Was stworzyliśmy Euro S M S dwa tysiące osiem, międzynarodową grę na telefony komórkowe, w której kibice mają szansę rozgrywać między sobą pojedynki piłkarskie w swoich telefonach komórkowych. Co należy zrobić? To bardzo proste. Wysyłasz S M S o treści euro pod numer siedem trzy osiem trzy, logujesz się do gry. Grasz z prawdziwymi przeciwnikami, strzelasz wirtualne gole i zdobywasz nagrody. A jest o co walczyć! Super samochód o wartości około pięćdziesięciu tysięcy złotych, pięćdziesiąt laptopów oraz pięćdziesiąt telefonów komórkowych. Pierwsze statystyki znajdziesz na stronie w w w kropka euro S M S dwa tysiące osiem kropka e u.